A w dzisiejszym odcinku Auto Challenge mamy przecudowną, fantastyczną Toyotę. No podobno się Toyoty nie psują, ale patrzcie tam. sto dziewięć tysięcy przebiegu i to auto ma naprawdę tyle przebiegu. Piękny automacik na, na pokładzie. Patrzcie, jest piękna. E, wiemy to tylko tyle, że historię znamy od samego początku tego auta, właściciela. Pozdrawiam, Karol. E, co do wszystkiego, to osiem lat temu była naprawiana głowica, bo była prawdopodobnie pęknięta. I teraz jest na tą samą przypadłość. Po paru metrach, dosłownie parę metrów przejechane, temperatura już jest dziewięćdziesiąt, z kratek już leci żar, ale jest ładna, nawet wstyd siadać w takich ciuchach. <laughs> A co najważniejsze, a co najważniejsze, no układ jest nabity, węże są twarde jak kamienie. No nie będziemy korka otwierać, bo wyrzuca faktycznie tędy płyn. Także osiem lat temu naprawiana głowica, teraz rzucamy, zaglądamy co jest. Nawet nie trzeba testu robić na dwutlenek węgla, bo jest go bardzo dużo tutaj, ale jest naprawdę bardzo ładna Toyotka. Także zobaczymy, zobaczymy co będzie, jak będziemy ściągać głowicę, jakie tu wyzwania będą. A więc tak jak widzicie, pra- prace trwają nad Toyotką, prace trwają, włączę lampę. Rozrządzik fajny, paseczek, tam na dole pewnie łańcuch, tak mi się zdaje. A koła zębate raczej nie, bardziej łańcuch. Ale konstrukcji, tak jak mówię, nie znam. A tutaj już paseczek. No i paseczek widzimy jest oznakowany. Na kołach też są znaki. Także na pewno będzie, na, na pewno będzie pasowało to na znaki. No ale tu widzimy, to jest męski wałek. To jest kawał, kawał żelastwa. Taki wałek to ja rozumiem. Fajnie, szklanki oczywiście z płytkami wymiennymi, także regulację zaworów trzeba zrobić płytkami. No ale tak jak mówię, informację już mamy, że naturalną sytuacją jest to, że te głowice pękają. Coś się z nimi dzieje, ale też mamy informację, że prawdopodobnie będziemy mieli głowicę, którą ktoś dorabia. Ktoś po prostu dorabia takie same głowice, które już nie pękają, bo oryginały są słabe. A dół silnika podobno pancerny. Także prace trwają, zobaczymy, tak naprawdę pokażę Wam, czy coś widać po tych ośmiu latach e, użytkowania, czy nie i co tu się pozmieniało, jak po, po ściągnięciu głowicy. Całego procesu nie będę Wam pokazywał, bo też jakby za bardzo nie ma na to czasu, ale te najważniejsze, kluczowe momenty na pewno Wam nagram i pokażę, po co, na co, dlaczego, kto, po co i za ile. Także to chyba na tyle. Czekamy, aż się prace będą przesuwać do przodu, powoli do przodu lewym pasem, a wtedy będę, będę Wam pokazywał, co dalej. A więc w temacie Toyota.
Wygląda sprawa następująco, że na tym cylindrze, czyli drugim, licząc od strony rozrządu, wleje, wlewał, wlewał się płyn do komory spalania. Widzimy, głowica jest troszkę czy, bardziej czysta. No i pęknięta jest tu, w tym miejscu. Prawdopodobnie w jednym miejscu, jak nie w dwóch. Wstępne komory oczywiście mogą być popękane, to się nic nie dzieje, ale tu jest problem. Oczywiście <clears throat> patrząc, patrząc tutaj, nie będzie nic widać. Widać, że powierzchnia była czyszczona papierkiem, ktoś to tam ładnie przeczyścił, narobił rys, ale, ale pierwszy wygląda ok, drugi już teraz jest mokry, bo jest zalany płynem, ale faktycznie, faktycznie tu na cylindrze, tu na cylindrze widać, jakbyście się dobrze przyjrzeli, widać, że ta woda była. Także tutaj na drugim jest problem, trzeci jest ok i te pierwszy i czwarty na pewno też, bo to nie było aż tak masywnie i to się nie, nie działo aż tak, aż tak mocno, ale faktycznie tu na tym cylindrze jest, jest przebarwienie z wody. Odłożyła się woda na cylindrze. Bardzo ładne tuleje, wszystko fajne. Zobaczymy, czy turbo jest. Tak, turbo jest. Turbo też jest pęknięte. Żeliwo w turbinie jest pęknięte. Tak jak zawsze przy klapie. Zaraz wam pokażę. Także jednak muszę być obiektywny, że i w Toyocie się zdarza. I w Toyocie też się zdarza. Tam widać pęknięcie. Kurczę, więcej. O, teraz może ładnie wyostrzy. Także, no co? Cierpi ten samochód na wszystkie inne problemy, jak, jak, i, w, jak i europejskie auta. Ale ten o dziwo jeszcze miał wolę życia i jeździł. Fajny do rozbiórki, rozrząd prosty. Dopiero głębiej jakby trzeba było rozbierać, to oczywiście lepiej ten silnik z wozu wyciągnąć. I co jest z nim fajne? Patrzcie jaki pewnie układ korbowy jest pancerny, bo tu jest prawdziwy męski filtr. Jest, jest za co chycić, to jest kawał filtra. I rozrusznik, na którym można jeździć, jest tak wielki. Zresztą to auto posiada dwa, dwa akumulatory, więc jest trochę tego prądu tutaj na pokładzie. Oczywiście wężyki, pociśnienia i inne gadżety. Więc to na tyle. Nie, nie mordujemy tej Toyotki więcej. Myślę, że myślę, że te ślady po wodzie idzie chłonownicą ładnie usunąć. I nie będzie z tym problemów. Pęknięte turbo w części ciepłej nie przeszkadza mu, dlatego że, dlatego że jeszcze nie ma problemu z ciśnieniem do ładowania. I to chyba na tyle. Poczekamy na decyzję właściciela pojazdu. A więc w temacie Toyoty mamy następująco. Uchylę tak troszkę rąbka tajemnicy. A nie, uszczelka siedzi na kołkach ciasno. To nie będę uchylał. A może tam? Nie, też nie uchylam. Ale musicie mi uwierzyć, blok jest wyczyszczony. O tak wam uchylę. Blok jest wyczyszczony, czyściuteńki, ładny. To są tylko cienie.
Jest nowa uszczeleczka. Jest całkowicie nowa głowica. Całkowicie w stu procentach. Żadna obrabiana, nic, żadna spawana. Wszystko jest tak, jak ma być. W stu procentach całkowicie nowa i prawdopodobnie już jest ta usterka pękania tej głowicy poprawiona. Także wjeżdża całkowicie nowa głowica i zobaczymy, jak to będzie chodzić. Jeszcze Wam pokażę. Baranek, ja sobie mogę to odwrócić jakoś? O, o dobra.
Musisz tam, żeby pasowała od dwa czternaście.
O, zobaczcie. Przytrzymaj, tak? No, daję trochę oświetlenia. Oczywiście są cienie, ona jest jeszcze brudna do, do wyczyszczenia. Ona nie, ona nie zaśniedziała, ona jest całkowicie nowa, ładna, pachnąca, zobaczcie. Zaworki przekładane, podocierane, luzy zrobione, wszystko jest. Komory wstępne są niepopękane. I co? Trzeba ją rzucać na auto, tylko nie ma odważnego, żeby ją założyć teraz, bo strasznie ciężko się zrobiła. To na tyle, co później Wam pokażę, jak będzie reszta wyglądała. A więc lecimy szybko, bo żeśmy przegapili pierwszy start. Toyoty tak ładnie palą, dlatego że mają wstępne pompki ręczne, można nabić ciśnienia, bryz i odstrzała. Że wiecie co, nie zdążyłem, no po prostu nie zdążyłem. Ale ładnie idzie. Ale ładnie idzie, no. Zobaczymy, czy ładnie będzie jeździć. O, węże twarde, uszczelka siedzi na miejscu. A więc korzystając z okazji, robimy w sumie przedostatnią aktualizację tematu Toyota. Dlatego, że ponieważ gdyż iż e, zabraliśmy Toyotę do, w naturalne jej środowisko, żeby można było powiedzieć, czy ona jeździ, czy nie jeździ. Taka droga szutrowa, delikatnie, powolutku sobie tutaj podróżujemy. E, słuchamy zawieszenia, słuchamy sta-, stabilizatora. Powiem Wam, że naprawdę jest różnica po takiej drodze prowadzić Ładę Niwę, a Toyotę. Tak, jest duża różnica. E, nie wiem jak w terenie, to auto w żadnym wypadku, w żadnym wypadku nie byłbym godzien zabrać w teren, bo jest tak ładnym egzemplarzem. Ale po takiej dróżce można delikatnie się przejechać, to nie przeszkadza. Jedziemy dwadzieścia dwadzieścia pięć na godzinę. Autko naprawdę bardzo fajne, e, doinwestowane, dlatego z pełnym szacunkiem możemy tylko i wyłącznie po takiej dróżce się przejechać. E, druga sprawa jest taka, głowica, tak jak mówię, głowica poszła nowa całkowicie. E, uszczelki, śruby, inne bambety, szpilki, wszelakie rzeczy zostały porobione, co miało być porobione, to jest zrobione. Zakres prac, e, opiszę, opiszę, e, pod filmem.
I co? No i sprawa, sprawa wygląda następująco, że później Wam pokażę, jak pięknie ten silniczek chodzi. Jak jedwabiście, jak równiuteńko. Naprawdę pełen szacun i to jest bardzo fajne auto, bo jesteśmy w stanie tym samochodem jechać cały czas na autostradzie z prędkością sto dwadzieścia na godzinę. Można sunąć i nie dzieje się nic. Nie dzieje się nic, można się przejechać bezproblemowo i ta prędkość nie jest dla niej jakaś zabójcza, straszna. Patrzcie, ile drzewa.
Wow, ale
Ale by się paliło w kominku. Tylko że ja nie mam kominka, także <laughs> stąd drzewa na pewno nie można wziąć. Lepiej, taniej jest kupić, powiem wam. Na pewno taniej jest kupić. E, odbiegając, ale ładnie pachnie drzewem.
Mm.
E, odbiegając od tematu, pokażę wam jeszcze, jak, jak, on, jak ten silniczek ładnie pracuje, czyściutko. Zapalimy, zgasimy, przygazujemy. Tak, do trzech tysięcy. Pokażę wam, jak to będzie wyglądało pod maską. I to chyba na tyle. Także widzimy się tuż za niedługo. A więc teraz wam pokażę ładnie, czyściuteńko, schludnie to wszystko zrobione. Tak jak lubię. Tak jak lubię, ma być tak, że nie mamy się czego wstydzić. Nic nie cieknie, wszystko suchuteńkie. Tak jak mówię, doszły tulejki na stabilizatorze. I jest wszystko porobione tak, jak ma być. Ja se sam dodam gazu. No, odpalimy, posłuchamy, jak, jak chodzi na ciepłym. No, pal. Patrzcie, jak on mięciutko startuje. A chodzi? Pięknie. Cichuteńko, mięciutko. Jest jedwabista praca tego silnika. Także możesz zgasić. Także po to zabrałem to auto w taki czy większy teren. A tu akurat teren jest żadny, bo akurat asfalt. Żeśmy wyjechali z tej szutrowej drogi na asfalt. Po to, żeby wam pokazać, że to auto naprawdę po takich drogach to nie jest auto, to już nie jest samochód do katowania po lesie, skakania po, po wertepach. Do tego są inne pojazdy. To auto jest właśnie do tego, żeby sobie jechać asfaltem, zjechać czasami na taki szuterek i wrócić z powrotem na asfalt. Nie można, w inny sposób nie wolno traktować tego pojazdu, a szczególnie tego egzemplarza, dlatego że ten jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, jeżeli chodzi o, o wizer, o wygląd karoserii, zawieszenia. Naprawdę to auto ma sto tysięcy przebiegu. Zaraz wam pokażę, ile ma przebiegu.
A więc tak wygląda przebieg. sto dziewięć tysięcy dziewięćset dziesięć kilometrów na tą chwilę. Troszkę tam kilometrów dojdzie, jak wrócę nim już na warsztat. Ale w stanie jest idealnym. W stanie jest idealnym ten samochód. Pokażę Wam resztę. Pokażę Wam resztę. Oczywiście e, tu klient sobie na pewno nie życzy, żebym pokazywał tablicę rejestracyjną, bo nie ma po co. E, ale jest naprawdę przecudowny samochód. Przecudowny. I to chyba na tyle. To chyba na tyle, jeżeli chodzi o pokazywanie tego auta na fajnych oponkach. Na fajnych oponkach jest, które oczywiście robiłyby robotę w terenie, ale to nie o to chodzi. Kamyczki trzeba powyciągać albo powypadają po asfalcie, jak będziemy jechać. To na tyle, tak jak zawsze. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama i wyraźcie swoją opinię, co wy myślicie, jakie wy macie doświadczenie z takim Land Cruiserem. To na tyle i czekamy na kolejny challenge.